Dwie duże inwestycje mają zakończyć się do końca lipca 2021 roku. Są to dwie duże budowy dróg. Jedna droga, my nazywamy to w gminie, prowadząca do terenów inwestycyjnych w Kościerskiej Hucie. Druga to ścieżka pieszo-rowerowa prowadząca, można powiedzieć, przez Nowy Klincz i Wielki Klincz do Wielkiego Klincza, ale tak naprawdę łącząca węzeł integracyjny w Kościerzynie, czyli dworzec PKP z Wielkim Klinczem. Jedna i druga w zaawansowanych pracach. Dzisiaj już można zobaczyć, że zbliża się ku końcowi. Jest nadzieja na to, że wykonawca we wskazanym terminie skończy tę inwestycję. Co ważne, jedna i druga inwestycja dofinansowana ze środków zewnętrznych. Ścieżka pieszo-rowerowa w 85%. Ta inwestycja w Kościerskiej Hucie w 50% z Funduszu Dróg Samorządowych. To, co ciekawe, jest coraz większe zainteresowanie firm zewnętrznych pochodzących spoza gminy takimi terenami. No i to cieszy nas, że poprzez zachęty finansowe, to znaczy ulgi podatkowe, czy też dobrą infrastrukturę, mam na myśli i kanalizację, i wodociągi, i też takie drogi, które budujemy, że te firmy wybierają gminę Kościerzyna jako docelowe swoje miejsce funkcjonowania i pracy.